Cześć, z tej strony Ralf i dzisiaj mam dla Was opening 6 skrzynek. Lecimy. Oczywiście liczymy na dobry drop, ponieważ Gaben no nie chce dać kosy. Przynajmniej Hyper Bestie, nie? Okej, lecimy z trzecią. Skrzyneczko. Kurczę. O, kicha jak na razie. A weźmy ostatnią. Oj, tam był Famas. Ale znowu Deagle. Kurczę, jesteśmy już w połowie, a nam nic nie dropło. W międzyczasie zapraszam też Was do subskrybowania tego kanału. To nic nie kosztuje, a każdy nowy sub powoduje banana na mojej mordzie. <laughs> Lecimy dalej. Grand Prix, ok. Zawsze to fioletowy, tak. Lecimy dalej. Okej, Valencia. 250. No nie fajnie, nie fajnie. Ostatnia skrzyneczka. Kurczę. Dobra, kosa. Kosa, kosa, kosa. Pole position. Dobra. Trochę kiepsko. Chwila. Pokażę, co mi nowego dropu. Dobra. To jest dzisiejszy drop. Kiepski. Nie powiem, ale może być. Dobra. Dzięki za oglądanie. Na razie.